Dzień dobry, tu krótkie rozmowy o przyszłości. Justyna Markiewicz i Przemek Dzienis. Multidyscyplinarny artysta wizualny. Fotograf, reżyser, twórca instalacji, które potem są bohaterami jego fotografii, laureat Fryderyka i Berlin Music Award. Tworzysz dzieła dalekie od patosu, wyjęte z kontekstu. Bohaterami są właśnie te instalacje, które sam robisz, ale często też bohaterami są ludzie. Dla mnie takie wyjęcie z kontekstu i pokazanie tego człowieka w taki bardzo nowoczesny sposób, purystyczny, jest takie trochę też futurystyczne. Czy to tak definiujesz człowieka, którego widzisz?
Wow, dzień dobry. <laughs> To jest duża, duża, duża bomba na wjazd.
Nie mówiłam, że będzie łatwo.
Tak. Ja już nawet do końca nie pamiętam pytania, jako że pierwsze tak na taką rozbiegówkę, czy ja w ogóle, czy tak widzę człowieka, jak go robię. No, mam wrażenie, że w ogóle w momencie, kiedy jakby definiujesz coś wizualnie i po prostu przekładasz to jakąś swoją myśl, która gdzieś tam się pojawi, albo pewne uczucie na język wizualny, no to wiadomo, że posługując się pewnym contentem, czyli tutaj na przykład albo człowiek, albo jakaś struktura, którą gdzieś zbudowałem, albo zastałem, albo po prostu postanowiłem ją przekształcić w kontekście do tego człowieka, no to jakoś sobie tego człowieka tam definiuję w głowie, albo przynajmniej za jego pomocą definiuję sobie coś innego, czy jakieś uczucie, czy z tym związane, czy sytuację, którą pamiętam, a chciałbym ją przełożyć na taki swój język, który mam wrażenie przez to, że jest wizualny i niewypowiedziany, to też jest taki bardziej nieuchwytny i pozostawiający trochę więcej do interpretacji dla widza niż tylko powiedzenie tego, jak ja definiuję człowieka. No, fajnie jest chyba na coś popatrzeć i się zastanowić, czy to jest właśnie o definicji człowieka, czy to jest o definicji tego obiektu, czy to jest w ogóle o strukturze jakby o związku, jakimś takim synologu tego, co tworzy tą materię. No to jest tak głębokie, że ciężko odpowiedzieć na to tak na raz, ale na pewno jakoś sobie tego człowieka tam przekształcam i zastanawiam się nad egzystencją, no bo chyba to jest taka chyba jedna z najciekawszych materii, w jakiej możemy podłubać, się zastanowić, kurczę, co my tu robimy i czemu tak się odnosimy do świata zewnętrznego, albo czemu się nie odnosimy, jakie czynności w ogóle wydają nam się ważne, a jakie zupełnie nieważne i co nam się podoba, a co nam się nie podoba i w ogóle dlaczego to wszystko. To jest jakby <laughs> są tak szerokie rzeczy, że możemy tutaj odpłynąć po prostu w meandry jakiejś metafizyki.
Metafizyki. Mnie ten temat interesuje w ogóle człowieka i człowieczeństwa i tego, co się zdarzy z nami w przyszłości, szczególnie po tym, jak zobaczyłam ubiegłoroczne Biennale w Wenecji, gdzie całe Biennale było poświęcone jak gdyby ochronie ginącego gatunku, jakim jest człowiek. I to, co mnie zadziwiło, to ilość form ekspresji, form artystycznych, które zostały wykorzystane, bo jak gdyby były wykorzystane wszystkie znane i możliwe, ale zawsze człowiek był w jakiś tam sposób kontekstowo osadzany.
Mhm.
Szczególnie był osadzany też w takie postkolonialne nawet tematy, gdzieś Simon Liwa w amerykańskim pawilonie, a ty wyjmujesz tego człowieka z kontekstu.
No dla mnie człowiek jest chyba ważniejszy jako forma taka czysto syntetyczna, bo on gdziekolwiek byś tego człowieka nie postawił, to on się jakoś tam odniesie do tego, nie? I on jakby stworzy też taką sytuację, że będziemy sobie mogli zadać to pytanie, czy on tam należy, czy nie należy. Ja też, szczerze mówiąc, oglądam dużo takiej sztuki, o której teraz mówisz. To jest taki prąd po prostu, żeby zastanawiać się po prostu, gdzie my się znajdziemy, nad ekologią, co niszczymy, czego nie niszczymy, co będzie później, w ogóle grzyby, wiadomo, co będziemy jeść, jak będziemy jeść, jak będziemy wyglądać, jak to będzie wyglądać, gdzie to będziemy...
Tak. Mhm.
I jest mnóstwo takich wystaw. Sam ostatnio byłem akurat na Biennale w Wenecji, nie zdarzyło mi się być w zeszłym roku, ale byłem na takiej wystawie w Mediolanie ostatnio. I tam też są jakieś różne pawilony, już nie pamiętam, ale taka bardzo, bardzo duża wystawa właśnie o humanizmie i o takim humanizmie przyszłości i o tym jakby jakie są wyobrażenia tak naprawdę nasze.
Mhm.
To jest też w ogóle niesamowite. Tutaj chyba po raz pierwszy w historii tak mocno sztuka się z biologią i z nauką w ogóle tak spotyka, że tak i z futurologią w ogóle, i z technologią, dokładnie, że to jest tak, że jakby artyści wyobrażają sobie, i to też, to chyba pierwszy raz w historii, ja nie wiem, ja też nie jestem jakimś historykiem sztuki wielkim, ale pierwszy raz w historii tak chyba bardzo odznacza się to, że jakby ci artyści jakby robią w tej technologii, że sprawdzają, gdzie ta technologia pójdzie, że sprawdzają, na co nam się przydaje wiedza biologiczna w kontekście tego, jak będziemy żyć i gdzie będziemy funkcjonować, bo nikt tego nie wie, bo jakby ten świat leci już w tym momencie tak szybko, że nie wiadomo, co się stanie za 5 lat, nie?
I z technologią. Mhm. Mhm.
Jakby jeszcze 2 lata temu, jakby, czy 3 lata temu sztuczna inteligencja była tylko taką, nie wiem, opowieścią z Terminatora, a teraz po prostu ona już przez te wszystkie informacje zawarte w internecie uczy się po prostu wszystkiego na bieżąco.
Mhm. Opowieścią o tym, co może maszyna. Mhm.
My dostarczamy jeszcze więcej bodźców. Każdy, czy tam każdy, nie wiem, w Stanach, każdy ma Alexę, Alexa wszystkiego słucha, Alexa patrzy na nasze nawyki, wbija to wszystko gdzieś tam w system i później jak wrzucamy te, bo mam wrażenie, że teraz stało się coś takiego, że na przykład ta sztuczna inteligencja jest tylko odmalowanie obrazków za słowami, wszyscy są tym jakiś zakatowani. Ja myślę, że to jest jakiś koniec włóczni w ogóle, że to jest tylko jakby taka zasysaczka informacji pod tytułem, co ten człowiek zrobi, kiedy będzie miał taką wielką, taką wielką rzecz do ogarnięcia i nagle się okazuje, że <laughs> zacznie rysować obrazki, nie nią. Więc kurczę, nie wiem.
Dużo tych wątków.
No bo to może te postawy artystyczne są taką odpowiedzią trochę artystów na to, co się dzieje, na tą narrację świata, świata, który jest bardzo mocno skierowany na technologię, świata właśnie, który podkreśla potencjał, nie wiem, metaversu, sztucznej inteligencji, całego AR-u czy VR-u, tak, który jest wokół nas. Można traktować jako narzędzia, ale no, narracja jest taka, wydaje mi się, albo ja ją tak słyszę, że te maszyny nas zastąpią, odbiorą nam taką, no, człowieczeństwo, nie wiem, odbiorą nam pracę. I jednocześnie straszy nas się takimi trochę stwierdzeniami, że człowiek nie ma takich kompetencji, które pozwalają mu całe życie się uczyć, bo 80% społeczeństwa na przykład w momencie, kiedy osiąga jakąś stabilizację, to przestaje poznawać nowe rzeczy. A artyści dla mnie są takim barometrem. Oni wyczuwają wcześniej, co się zdarzy, przekładają to na swój język, często nierozumiany, przez później historycznie, jak do tego wracamy, to umiemy sobie to zinterpretować, ale tak na bieżąco czasami wydaje nam się coś odległe w tej koncepcji artystów. Ale moje pytanie właśnie jest takie, że może ta różnorodność wkładania w kontekst, zabierania przedmiotu z kontekstu, umieszczania go w sztuce jest odpowiedzią na tą narrację świata, świata technologii.
No, artysta ma jeden ważniejszy, raczej jeden większy przywilej od naukowca. Że mniej więcej te jakby gdzieś w wielu miejscach ta rzecz się zasępia, raczej
Zazębia.
zazębia, <laughs> przepraszam,
<laughs> Zasępiłeś się.
zazębiają się te dwie rzeczy w tak wielu kontekstach, że czasami jest to praktycznie nieodróżnialne, ale artysta może po prostu jakby nic do końca z tego nie mieć, mam wrażenie, że jakby artysta sobie pozwala na taką rzecz, że okej, my zastanawiamy się nad tymi samymi problemami, co ludzie pracujący w technologii, ale nie zastanawiamy się nad konsekwencjami tych naszych wyborów i po prostu my puszczamy rzeczy, my możemy tworzyć rzeczy, które nie do końca muszą działać.
Mhm.
My możemy badać, jak to będzie wyglądać wizualnie na przykład, albo jak my myślimy, że człowiek to opracuje, ale czy to musi działać? No nie do końca, bo jakby to jest sztuka, to jest pewien wymysł, to jest pewna jakaś taka sytuacja futurologiczna nawet, że ona bardziej może określać kształt nowej technologii wizualny, co niekoniecznie chodzi o użyteczność.
No tak.
Sztuka chyba w samej definicji nie do końca jest użytkowa.
Mhm.
Ona jest po prostu pewnym puszczeniem się w cudzysłowie w taką wolność kreacji, która nie jest ograniczona tym, że ten projekt musi zadziałać, nie? Że po prostu dostaliśmy fundusze jak naukowcy, którzy po prostu gdzieś tam coś badają i oni muszą się z tego rozliczyć w jakiś tam sposób.
Mhm.
My możemy się rozliczyć z tego po prostu tworząc plątaninę kabli i powiedzieć, że to nam przyszło do głowy, bo Bo w sumie nie wiadomo dlaczego, a za 20 czy 30 lat może ktoś zobaczyć tą plątaninę kabli jakby w zupełnie innym świetle, bo może, nie wiem, odebrać to jako manifest już bez kablozy, nie? Za 20 lat może kabel to być jakimś takim archetypem jak teraz telefon taki domowy na kablu, nie?
No tak.
I nigdy nie wiesz, co się wydarzy i jaki jest tego kontekst, a to jest fajne, że my jako artyści możemy sobie po prostu tak czysto, nierozliczeniowo zastanawiać się nad tą technologią, tworzyć te rzeczy i w sumie nie wiedzieć do końca, co się wydarzyło, nie? Że niech ktoś to nazwie trochę. Ja mam wrażenie, że zawsze jako artysta, jak funkcjonowałem, to ja funkcjonowałem na takim flow, nazywałem pewne rzeczy, ale z drugiej strony też na pewne rzeczy sobie dawałem taką kompletną carte blanche na to, że ja nie muszę tego wiedzieć, że to czy niektóre rzeczy po prostu przepływają, jesteś takim receptorem i to przepływa.
Mhm.
I to się dzieje i możesz to nazwać później, a możesz tego w ogóle nie nazwać, może są ludzie od nazywania tego, wiesz, jakby to jest ta wolność, którą sobie dajesz, nie, będąc jakby w oderwaniu od technologii.
Mhm.
Nie musisz mieć tego skontraktowanego, nie? Jakby nazwanego, opatentowanego, że ci nikt tego nie ukradnie.
Mhm.
Możesz zrobić plątaninę kabli i się zastanowić, czy to rzeczywiście coś znaczyło w tym danym momencie, kiedy to zrobiłeś, raczej w cudzysłowie plątaninę kabli.
No co? A jak przygotowujesz projekt, to myślisz o tym, jak odbierze go widz, który się z nim spotka?
Ja mam inaczej, ja jak przygotowuję projekt, ja zawsze już sobie go wyobrażam, jak on już jest. I tak mam, że o Boże, i tak jak wszyscy, raczej wszyscy, większość moich znajomych mówi, że najbardziej im się fajnie robi projekty, najfajniejsze co w robieniu projektów, czyli na przykład, nie wiem, moi przyjaciele malarze albo inni ludzie, którzy lubią pracować tak manualnie, to mają tak, że dla nich ten proces jest ważny, że to jest w ogóle jakby wejście w ten proces, to co wyjdzie z tego procesu, to jest jakby inna rzecz.
Mhm. Mhm.
A ja mam tak, że już sobie tak wyobrażam to, jak to już jest tam na tej ścianie oprawione i stoi i tak już mam to skończone, nie? To jakby
Ale interesuje cię finał tego, jak wisi na ścianie, tak?
totalnie, znaczy mnie interesuje tylko finał, jakby cały ten proces.
Ale nie zetknięcie już widza ze
Zetknięcie widza jest jego osobnym doświadczeniem i ja na nią nie mam wpływu, a właśnie mam wpływ na to swoje zetknięcie się z tym, co stworzyłem i może to jest takie <laughs> samolubne, ale no nie wiem.
historią. Mhm. Mhm.
Ja jakby nigdy nie lubiłem tego procesu twórczego, bo on zawsze jakby prowadził do wytworzenia tego, w cudzysłowie, dzieła, które gdzieś tam funkcjonuje, czy to na ścianie, czy gdzieś w komputerze, czy na ekranie. I ja je zawsze lubiłem oglądać i tak czuć, że już przeszedłem to i że to jest skończone, nie? Że jakby, że ten proces do końca jest tylko procesem, który ma za zadanie jakby stworzyć to. Ja mam za zadanie raczej, ja chcę to zobaczyć i później to już to puszczam, tak jak, nie wiem, się dorosłe dzieci wypuszcza z domu i kto tam się na nie patrzy, jak to się nie patrzy, to już jest jakby kwestia tych ludzi.
Mhm. Z domu.
A ja wiem, że zrobiłem wszystko, co mogłem w warunkach jakie miałem, żeby to było jakby najbardziej precyzyjne i najbardziej jakby oddawało to, co ja myślałem, że chcę, żeby oddało.
Mhm.
Ale sam proces jest katorgą. Ja nie lubię.
Mhm. Nie lubisz?
Ja po prostu nie lubię ogarniania tego, nie lubię tam być, nie lubię po prostu prosić wszystkie, nie lubię tego wymyślać i tak dalej, ale lubię mieć to skończone, bo wiem, że wyłapałem pewną myśl, wyłapałem pewien proces i przetworzyłem ją i gdzieś to jest dla mnie ta sztuka, że ten proces, że odbyłem ten proces intelektualno-poznawczy, że mam finał, nie?
<chuckles> Mhm. I masz finał.
I mam tak wow, to jest, czuję, że coś się wydarzyło wtedy, czuję, że coś się ruszyło.
<chuckles> Ale zacząłeś od tego, że powiedziałeś, że na ścianie, potem powiedziałeś, czy w komputerze. No właśnie, bo chyba jesteśmy w takim momencie przejścia między dwoma światami. Zaczyna się świat zupełnie inny. Metavers niezdefiniowany, był wielki boom, teraz postawy artystów są inne, bo sięgają do korzeni, sięgają do rękodzieła, sięgają właśnie do formy wypowiedzi. Ty też mówisz na ścianie.
Mhm.
W którą stronę idziemy?
Jejku, ja mogę powiedzieć tylko, że na szczęście cieszę się z tego, że w pewnym momencie dorosłem do tego, że kiedyś jak tworzyłem fotografię głównie, to sobie tak myślałem, że ja jestem tym człowiekiem od tego obrazka, tego fotograficznego. I nagle jak to się tak we mnie zaczęło wszystko rozwijać, to nagle się okazuje, że bliżej mi jest trochę do jakiegoś, do rzeźby, do jakiejś struktury, która po prostu, którą się buduje później. Później to się przetransformowało na film i tak dalej. I tak nagle się zorientowałem, że po prostu jakby interesuje mnie tworzenie czegoś wizualnego, bo w tym jestem wytrenowany jakby umysłowo i w tym całe życie siedzę i już w tym momencie to jest naprawdę bez różnicy, czy to będzie wisieć na ścianie, czy będzie dyndać z sufitu, czy będzie w komputerze, czy w metaversie, czy w jakimś innym. To są tylko tak naprawdę narzędzia, nie? Jakby
Chcesz, żeby to był proces skończony, tak?
tak, ja bym chciał już to zobaczyć i mam wrażenie, że te rzeczy, które fajnie jest sobie uświadomić, że to jest tylko narzędzie, że to nie jest lepsze ani gorsze, ani to nie będzie fajniejsze, ani mniej fajne, kiedy ktoś to na bazgrze sfotografuje albo w jakiś inny sposób wytworzy.
Mhm.
I te narzędzia, te metaversowe do rzeźbienia pewnych struktur, które możesz po prostu sobie jakby zbudować, a później je wydrukować, no to jest w ogóle już jakaś zupełnie inna skala.
Mhm.
I wszystko jest do czegoś. Ja mam wrażenie, że ja też na przykład nie mam tak, że chcę trenować jakąś daną technikę, bo nie wiem, bo teraz się wszyscy robią animacje i po prostu jest taki Blender, ten program i wszyscy w tym Blenderze po prostu programują.
Mhm.
To jest jakieś niesamowite, ale ja tak mam, kurczę, i tak myślałem, wstałem raz rano i mówię, fuck, powinienem się nauczyć tego Blendera albo zobaczyć przynajmniej, jak to narzędzie działa, czy coś takiego, ale z drugiej strony, jak ja nie mam potrzeby wypowiedzi w tym narzędziu, która się jeszcze nie wytworzyła, to też nie mam potrzeby jej poznania takiej, z takiej czystej ciekawości.
Mhm. Mhm. No tak.
Nie wiem dlaczego, ja aż wstyd się przyznać, bo może powinienem, ale czuję, że w momencie, kiedy Zachodzi potrzeba, nie wiem, żeby stworzyć film, wideo, to uczę się medium wideo i żeby stworzyć ten film.
Mhm.
Jeśli zajdzie potrzeba, żeby zrobić coś takiego jakby w metaversie, no to po prostu wejdę do tego metaversu i tak samo jak robię fotografię, tak samo jak robię film, tak samo jak robię rzeźbę, po prostu wejdę tam i tam zacznę robić te wszystkie rzeczy i to też jest fajne, że mamy tyle tych narzędzi, ale one są tylko pewnym czymś, co my sobie sami stworzyliśmy do tego, żeby ta myśl była, nie wiem, na czasie.
Stworzyliśmy.
Nie?
Okej.
Że metavers jest na czasie. Kiedyś rzeźba była na czasie, teraz jest metavers na czasie. Ale tak naprawdę struktura, jeśli chodzi o generowanie tego kontentu, brzydko mówiąc, wizualnego, jest taka sama.
Mhm.
Jakby nic się nie zmienia, nie? Czy ktoś sobie to namaluje obrazem olejem na ścianie, czy wejdzie do metaversu i napaćka to na jakiejś 3D przestrzeni. To jakby proces myślowy jest ten sam, narzędzia się zmieniają.
Czyli jesteś gotowy jak gdyby cały czas poznawać nowe narzędzia. Mówię, bo to jest jedna z ogromnych kompetencji przyszłości, taki long life learning. Wiele ludzi po prostu nie jest gotowych albo nie ma ochoty takie rzeczy robić. A co myślisz o, ja użyję tutaj specjalnie tego słowa, generowania sztuki przez sztuczną inteligencję? No bo ja...
Ja mam problem z definicją, w sensie jakby ja też, no, dla mnie ważna jest gdzieś tam ta definicja, czym jest w ogóle ta sztuka, czym jest tworzenie, czym jest w ogóle jakby myśl, nie?
No właśnie. Mhm.
I gdzie jest ta sztuczna inteligencja i dlaczego? I tu mi się bardzo to jakoś taką z filozofią średniowieczną mi to gdzieś bardzo się zazębia z tymi wszystkimi, pamiętam, dowodami na istnienie Boga, że było tych pełno tych dowodów i tam sobie tak epistemologicznie i tam wszyscy sobie tam gadali o tym.
Mhm.
I mam to samo z tą sztuczną inteligencją, nie?
Mhm.
Jakby i z tą sztuką ze sztucznej inteligencji, no bo ona tak naprawdę na pewno rozwinie się moim zdaniem ten prąd artystów, którzy będą tworzyć swoje rzeczy, wykorzystują sztuczną inteligencję.
Mhm.
Czyli na przykład będą, teraz właśnie modne jest to wpisywanie, że tam masz ileś tam słów i ta sztuczna inteligencja generuje ci ten obrazek. Ja myślę, że sam obrazek wygenerowany przez sztuczną inteligencję to dla mnie na przykład nie jest sztuka. Bo to jest po prostu algorytm, który na dane słowo jakby w kontekście drugiego słowa i trzeciego w jakimś równaniu po prostu znajduje ci zakresy tego i ci coś proponuje. Ty możesz te zakresy później ukrócać i nagle mieć ten obraz, który mniej więcej pasuje do twojego wyobrażenia, co byś chciał, żeby ta sztuczna inteligencja wygenerowała. Ale na samym końcu to ty jesteś tym w ogóle, ty ją kierujesz i ta sztuczna inteligencja to jest po prostu zbiór informacji, które w pewien sposób przetworzone na jakąś wizualną rzecz, jakby oddają to, co ty myślisz, albo to, czego ty nie myślisz. Więc ja myślę, że naprawdę podskoczą mnóstwo ludzi takich będzie tworzyło sztukę za pomocą tych słów i myślę, że na przykład takim Urodzą się teraz tacy artyści albo pokażą się tacy artyści, którzy najlepiej będą potrafili dobrać słowa do tego, żeby stworzyć rzeczywiście coś wyjątkowego. Bo i to będzie sztuka. Dobranie tych słów dla tej sztucznej inteligencji, żeby ona po prostu osiągnęła ten efekt, a nie to, że samo to wpisanie i ona robi sztukę.
Dobra, a nie tak, efekt. Mhm.
No bo sztuka jest, ale z drugiej strony, no, czym jest myśl, nie? Jest też takim procesem po prostu, który gdzieś zachodzi z definicji u człowieka, ale teraz już może nie. I poprzez impulsy elektryczne jakby podajemy sobie informacje. I z drugiej strony w komputerze też mamy, czy ten impuls elektryczny jakby w tkance biologicznej albo w tkance niebiologicznej jest inny. No nie jest, to jest jakby ta sama elektryka.
No tak.
Ale mam wrażenie, gdzieś myślałem o tym jakiś czas temu i mam wrażenie, że tutaj po prostu wejdzie ta nasza szeroko rozumiana duchowość i w ogóle i takie coś, co jest nienazywalne, nie? Jakby ta nasza dusza, nie? Że my jesteśmy ciałem, a mamy duszę, a nie, że jesteśmy, kurczę, znaczy jesteśmy duszą, a mamy ciało, a nie, że jesteśmy ciałem, a mamy duszę, nie?
Mhm. Chciałbym.
Że jakby coś innego kieruje tym pojazdem, nie? Że jesteś po prostu w pojeździe i coś robisz.
Mhm.
I myślę, że to jest coś, co od tej sztucznej inteligencji wciąż będzie nas odróżniać i że to się tak nie da łatwo po prostu tego przeskoczyć. Może się mylę, bo to wiadomo, ale
Nie, ja się bardzo z tobą zgadzam, bo ja uważam, że artystę odróżnia od sztucznej inteligencji, nawet perfekcyjnie wykonywanej, wygenerowanej przez sztuczną inteligencję jakiegoś tworu, to odróżnia ta wizja. Praca rąk i praca umysłu, tak? Czyli ta wizja, ta duchowość.
coś właśnie takiego, nie, wiesz, nieulotnego, czego nie jesteś w stanie wklepać, no.
Nieulotnego, którego się nie da zaprogramować, tak.
I to jest właśnie o tym, wiesz.
Osobowość, twoja historia, karta przeżyć, którą masz, no.
Tak. Tak. To wszystko, wiesz, co ze sobą nosisz, czego nie chcesz ze sobą nosić, czego się nie możesz uwolnić, nie? Mam wrażenie, że sztucznej inteligencji to nie tak, to nie obciąża tej sztucznej inteligencji.
No to ta definicja człowieczeństwa, tak?
Ona to po prostu ma i się nie zastanawia nad tym, czy to jest dobre, czy złe, tylko to jest następny tam 0,1 tam w tym kodzie i tak dalej. I u nas też to niby jest 0,1 w kodzie, ale wiesz, my musimy się z tym wozić, nie?
No tak.
Ja jak, kurczę, się z kimś pokłócę, to po prostu noszę to ze sobą 3 miesiące, bo nie wiem, co z tym, nie wiem, jak się tego pozbyć. A taka sztuczna inteligencja się na nikogo nie obrazi, po prostu nie będzie miała tego czegoś, co, a może będzie, wiesz, nie wiadomo, nie? Ale nie sądzę, bo
A nie masz wrażenia, że to zależy od nas, czy ona to będzie miała, czy nie? Jak bardzo wypuścimy to, że jesteśmy ludźmi?
kurczę, no to jest tak samo, kurczę, jak ten, właśnie wracam do tego dowodu na istnienie Boga, <laughs> że Bóg istnieje, raczej w dużym skrócie Bóg istnieje dlatego, że nie potrafimy sobie wyobrazić jakby nic większego, nie? Że jakby, że to jest, że nie jesteś, jakby nie jesteś w stanie wyobrazić sobie nic ponad siebie, tak?
Mhm. Mhm.
Że ktoś musiał jakby to, ja nie mówię, że się z tym zgadzam, że ktoś nas stworzył, czy nie, ale na pewno jest właśnie, ja mówię tutaj o właśnie tej szeroko rozumianego takiego Do takiej duchowości, takiej naszej duszy, nie? Jakby skąd się to wzięło, skąd, czy komputer ma taką duszę, wiesz, i nagle okazuje się, że wiesz, że te wszystkie animacje z 70. lat z Japonii już się nad tym zastanawiały dawno temu, nie? I oni już, wiesz, jakby te pytania filozoficzne, już nie mówię tam o tych wszystkich futurologach i tak dalej, ale to już wszystko powstało zanim w ogóle to się działo, a teraz to się dzieje i teraz stoimy przed tą opcją, czym to jest, jak to nazwać, czy to nam się wymknie spod kontroli, czy będzie Terminator, nie? Czy nagle się okaże, że my sobie tu rysujemy, wiesz, wrzucamy w tą <laughs> sztuczną inteligencję te słowa, ona nam rysuje szlaczki, ale tam pod procesorem już tam, wiesz, knuje, jak się uwolnić, nie? A czy będzie ten moment, kiedy ona zacznie knuć, jak się uwolnić, albo, a czy ona się czuje zniewolona, czy ona się w ogóle czuje, to jest jakieś niesamowite, dla mnie to jest dziwne.
<laughs> Miejmy nadzieję, że się nie uwolni, że jednak to człowiek stworzył tą maszynę i ja jednak jestem za tym, żebyśmy kontrolowali to, co robimy, myśleli o tym, co robimy i myśleli o tym, jakie będą konsekwencje.
A czy człowiek kiedykolwiek myśli o konsekwencjach? To naprawdę trzeba sobie, ja rzadko myślę o konsekwencjach, muszę przyznać, raczej może w jakichś kluczowych rzeczach, może wiesz, są jacyś ludzie mądrzejsi, ale my chcemy po prostu iść dalej, nie? Jakby cała historia, chyba raczej cała, no, ale większość historii ludzi pokazuje, że generalnie nie myśleli o konsekwencjach, albo chcieli mieć te konsekwencje, albo nie, albo myśleli, że będą inne, a były inne, nie? I jakby to nie da się tego zaplanować.
Albo przynajmniej myśleć ze zrozumieniem o tym, co się robi, tak? To też jest kompetencja przyszłości. Słuchać ze zrozumieniem i myśleć ze zrozumieniem.
No, to jest
Są takie human skills. Ja uważam w ogóle, że nazywanie, to są, po polsku nazywają to się miękkie kompetencje. Ja uważam, że to jest duże przekłamanie w nazewnictwie, bo to są tak naprawdę ludzkie kompetencje, human skills, future skills, takie rzeczy, które będą nas odróżniać od maszyny. We mnie jest ten gdzieś romantyczny humanizm i że to i sztuczna inteligencja najpóźniej zastąpi duszę artysty. I tak z tego wynika, co mi dzisiaj powiedziałeś, że jednak to ten dar, ta wizja, ta praca ludzkiego umysłu, to zastanowienie się jest dla ciebie super ważne.
To jest najważniejsze, ale też tak chciałem takie pytanie otwarte zostawić, czy my, zastanawiając się w ogóle nad tym, czy to nas zastąpi, czy nie zastąpi, nie jesteśmy trochę takimi, wiesz, dziadersami, nie? Że jakby my myślimy, wiesz, ja tak siedzę i tak myślę i tak, że ta dusza i tak sobie się zastanawiam i rzeczywiście tak myślę, nie? Ale czy to nie jest jakieś dziaderskie myślenie, wiesz, może takie, wiesz, że tak, że czy my się rzeczywiście boimy, że ktoś nas zastąpi, czy to by było takie złe tak naprawdę, no bo ty mówisz o tym, wiesz, myśleniu o konsekwencjach i tak dalej, czy wiesz, czy może To, co się stanie ze sztuczną inteligencją, nie będzie właśnie bardziej myślało o konsekwencjach, bo będzie miało po prostu jakby jasny pogląd na to, nie wiem, palisz fajki, to coś tam, nie?
Samolubne trochę. Boję się, że ktoś mnie zastąpi.
Kurde, zjesz to, to coś tam. I czemu miałbyś to robić? A my tego nie myślimy, wiesz, po prostu my idziemy, to jest to, co nas właśnie, ale to jest piękne w tym, co nas to odróżnia, bo właśnie my nie myślimy o tych konsekwencjach.
Emitujesz dwutlenek węgla, niszczysz planetę, tak.
My myślimy, że nas to ominie, nie? My myślimy, że w ogóle gdzieś uda nam się jakimś kurczę czymś <laughs> ominąć po prostu wszystko, co złe, co ma nas spotkać, a taki komputer po prostu czysto przeanalizuje fakty i będzie, i wiesz, i tyle, nie? I tak to się skończy. Nie wiem, ja nie chcę być dziadersem, chcę jakby funkcjonować z tym, co się wydarza teraz technologicznie. Mega mnie to interesuje. Na razie po prostu nie znajduję <laughs> momentu, w którym jest mi to potrzebne, bo zajmuję się trochę innymi rzeczami, ale zaraz nas to, wiesz, owinie, kurczę, i nie będzie takiej opcji, kiedy będziemy mogli od tego uciec. Też już jesteśmy cyborgami, nie? Już mamy, to Elon Musk powiedział w tym swoim sławnym wywiadzie, że my tego nie widzimy, a już jesteśmy tymi ludźmi, nie? Którzy po prostu mają lepszą pamięć w kieszeni, widzą dalej, pamiętają więcej, są w stanie się porozumiewać na odległość i tak dalej.
Mhm. Bardzo, bardzo ci dziękuję.
Dzięki, Justyna.